Dzień dobry Państwu, witam. Dzisiaj środa, piąty dzień lutego i warto skomentować propozycję Donalda Trumpa rozwiązania bliskowschodniego, jakby to nazwać, węzła gordyjskiego, tak by to można określić. No bo cóż, rozwiązanie dwupaństwowe, które jest tam lansowane przy obecnym statusie i w ogóle jak gdyby takiej mentalnej mapie ludzi zasiedlających państwo Izrael jest praktycznie rzecz biorąc nie do przeprowadzenia. Izraelem nadal w wielkiej części rządzą aszkenazyjscy Żydzi, czyli ci wywodzący się z naszych terenów, znający historię europejską. Pomysł ten jest stary jak świat. To jest pomysł czystek etnicznych, wysiedleń. Po prostu Gaza, piękne miejsce nad oceanem, nad Morzem Śródziemnym. Można to sprzedać, można tam budować i tak dalej. Tylko taki jeden problem, że mieszkają tam ludzie, którzy notabene uciekli już spod żydowskich karabinów i spod żydowskiego terroru za tak zwanej pierwszej Nakby, która miała miejsce niedługo po zakończeniu II wojny światowej. Proszę Państwa, nawiasem mówiąc, był to najgęściej zaludniony obszar świata. Tam na tym terenie mieszkało ponad 2,5 chyba miliona ludzi. W każdym razie, no cóż, my wiemy, że czystki etniczne były przeprowadzane i jesteśmy jak gdyby efektem czystek etnicznych. Na ziemiach zachodnich Polski nie ma Niemców, zostali stamtąd, jak to się ładnie mówi w Niemczech, wypędzeni, jest taki ruch, czyli po prostu ich stamtąd usunięto. Polaków usunięto z ziem, byłych ziem wschodnich i nie tylko centralnych, bo proszę sobie uświadomić, że Lwów był w środku przedwojennej Polski, to nie były żadne kresy. No więc właśnie z tych ziem usunięto Polaków, przesiedlono ich na tereny, z których wysiedlono Niemców. A mieliśmy też do czynienia z innymi czystkami etnicznymi, takimi jak na przykład akcja Wisła, gdzie okazało się, że no, nie jesteśmy Polacy, to znaczy Polacy, ale generalnie ludzie, którzy sprawowali władzę w Polsce Ludowej, nie są w stanie poradzić sobie z terrorem ukraińskim akcji UPA, w związku z czym wysiedlono zaplecze tego terroru na tereny też uzyskane po wysiedlonych Niemcach. I myślę, że to jest właśnie akcja Wisła, jest tutaj czymś, co motywowało wielu syjonistów i motywuje nadal do patrzenia na ten kraj, który usiłują tam zbudować. A jeśli do tego podleje się to jeszcze sosem religijnym, ideologicznym, no wiadomo, ziemię, które Pan Bóg nam tam dał i tak dalej, a teraz mieszkają tam, co prawda od setek lat inni ludzie, no to mamy to, co mamy. Od dawna mówiłem, że Donald Trump wygrał wybory, ponieważ miał poparcie syjonistów. Poparcie amerykańskiego społeczeństwa w tych wyborach, tam jest różnica chyba miliona, czy ileś tam głosów, ja wiem, że to mówi, że to taki duży i tak dalej, ale jednak prawdopodobnie przy pewnych fałszerstwach wyborczych, których się wcześniej dopuszczano, pewnie Trump by nie wygrał, ale teraz miał wygrać. Miał wygrać dlatego, że jak już to wiele razy mówiłem, Stany Zjednoczone są w głębokim dole, muszą dokonać tej sanacji i muszą robić to, co robią. I Trump, proszę Państwa, rozwala cały system bezpieczeństwa międzynarodowego. Trump rozwala cały system instytucji międzynarodowych, prowadzi politykę kontraktową na zasadzie bilateralnej, na zasadzie wymiany nowego ułożenia się tych, którzy rzeczywiście mają siłę, więc to, że tam jest jakieś prawo międzynarodowe, to, że tam jakiś ONZ gdzieś coś tam postanowił rezolucję, to dzisiaj możemy sobie to w tym w piecu palić. Nie zabraniają przepisy ekologiczne. Proszę Państwa, z tego wniosek jest i dla Polski, i dla Kanady. Też już o tym mówiłem, że proszę tam trzymać ręce na portfelu, bo to nie znamy, nie znają Państwo dnia ani godziny. Jeżeli można coś takiego przeprowadzić, a prawdopodobnie będzie można, jak wysiedlenie, jak się mówi w sposób zupełnie hitlerowski, oczyszczenie Gazy, no to może Polakom można jakieś ziemię odebrać, prawda? Już o tym mówiłem, że można by było tak na przykład wynagrodzić Ukrainę jakimiś tam tymi ziemiami tak zwanej Ukrainy, zakorzońskiego kraju, czyli tym, co pozostawało po linii Curzona na zachodzie, do czego no, Ukraińcy sobie często, Ukraińcy, nacjonaliści ukraińscy sobie bardzo często roszczą pretensje. Chodzi o to, żeby zażegnać ten ferment, który może powstać, to niezadowolenie, tę frustrację, która może powstać wśród byłych weteranów, żołnierzy, którzy okaże się tu walczyli, koledzy ginęli i tak dalej za tego amerykańskiego hegemona, no i niewiele ugrali, a wręcz mogą mieć poczucie klęski, pomimo tego, że oczywiście każda klęska przedstawiana jest w dzisiejszych czasach jako zwycięstwo i tak będzie pewnie i na Ukrainie.
Proszę Państwa, to również ma znaczenie dla nas tutaj w Kanadzie, bo te elity tutaj wyniańczone w tych koronkach, wychowane w cieple i wygodzie, one nie zdają sobie sprawy, że świat może być brutalny, że w świecie na przykład, no co zrobimy Stanom Zjednoczonym, jeżeli Stany Zjednoczone na przykład przy pomocy jakiegokolwiek mechanizmu wyrwą nam Albertę z Kanady. No na przykład powiedzą, że tam większość Albertan chce być z nimi. Nie wiadomo, czy chce, czy nie chce, mogą tak powiedzieć, mogą tak to zaaranżować, może być tak przedstawione w mediach. No i co? Coś im zrobimy za to? Sankcje nałożymy na Stany Zjednoczone, tam uderzymy na Waszyngton naszymi rakietami. <laughs> No więc właśnie, proszę Państwa, jesteśmy my tutaj w Kanadzie zdani na łaskę, praktycznie rzecz biorąc, Amerykanów. Tu nawet bierny opór by nie wypalił. Tu nawet, proszę Państwa, ci ludzie nie zdają sobie sprawy, co to znaczy opór. No może oprócz imigrantów z tych terenów właśnie takich jak Bliski Wschód czy innych, gdzie toczą się wojny. Reszta społeczeństwa jest tak rozmiękczona jak masełko na słońcu. Także, proszę Państwa, mogą w krótkim czasie, w najbliższych latach, możemy być świadkami wielu ciekawych zmian. I tak się mówi, że tutaj właśnie my ze Stanami Zjednoczonymi, no co będzie jak te sankcje, które pod postacią taryf celnych 25%, które są obecnie zawieszone na miesiąc, no jak one wejdą w życie, to co to my jakoś tam odszczekniemy Amerykanom, coś im zrobimy, jakąś krzywdę? Proszę Państwa, nie łudźmy się. No, jesteśmy tak zintegrowani ze Stanami Zjednoczonymi, że praktycznie rzecz biorąc, jak oni nam to zrobią, odetną, no to nas tu pogrążą w jakiejś recesji i wtedy odezwą się głosy, że my chcemy być z nimi. I to właśnie dokładnie prostym, otwartym tekstem mówił obecny prezydent Donald Trump, który powiedział, że do tego, żeby Kanada stała się 51. stanem, ja myślę, że to może nie cały kraj 51. stanem, ale tam kilka stanów z tej Kanady można by było wykroić, on użyje do tego broni ekonomicznej. Tam go zapytano, nie wiem, czy Państwo pamiętają taką konferencję prasową jeszcze przed zaprzysiężeniem, kiedy go pytano, no co zrobi z kanałem panamskim, czy użyje siły. Nie wykluczył użycia siły do przejęcia tegoż kanału panamskiego. No była kwestia Grenlandii i gdzie mówił, że ci ludzie w ogóle to chcą być ze Stanami Zjednoczonymi. No i jest kwestia Kanady, gdzie powiedział, no użyje nacisku narzędzi ekonomicznych po to, żeby się stała 51 stanem. Zresztą, proszę Państwa, my nie musimy się stawać 51 stanem, żeby wiązać buty Amerykanom, to znaczy być całkowicie zintegrowani, podporządkowani polityce amerykańskiej. I myślę, że to jest główny cel Trumpa, że Kanada jakoś tak właśnie przeciwko tej polityce amerykańskiej występowała, przeciwko polityce syjonistycznej występowała, że no nie pilnuje, nie inwestujemy w wojsko, nie pilnujemy swoich granic, Amerykanie muszą to robić za nas, więc no, trzeba tutaj przyprowadzić nas do porządku. I proszę się nie powoływać na żadne tam międzynarodowe prawa, proszę się nie powoływać na jakieś rezolucje ONZ i tym podobne bzdury. To się skończyło. Ten świat odszedł. Ten świat został przez obecną amerykańską administrację po prostu położony, rozwalony. Nie ma już tego. Proszę Państwa, i cóż, to właśnie powinno dawać do myślenia wszystkim tym, którzy myślą jeszcze w starych kategoriach, ale też powinno dawać do myślenia, co zrobić w tym nowym świecie, by zabezpieczyć własne interesy. Bo teraz to łapiemy zabawki do siebie i patrzymy, co nam zostało, jaką mamy siłę, co możemy w tej sytuacji, nowej sytuacji, na co możemy sobie pozwolić. Proszę Państwa, nie będę oceniał tego całego pomysłu na wysiedlenie Palestyńczyków z ich tradycyjnych, zajmowanych przez setki lat terytoriów. W polityce nie ma miejsca na moralność. To o tym możemy sobie jedynie oceniać w różnych historycznych książkach. Wiele jest niesprawiedliwości na tym świecie. Myślę, że to jest jedna z nich, ale no cóż robić? Palestyńczycy przegrali, Żydzi wygrali i teraz przy pomocy swojego największego sojusznika, którym jak wiadomo kręcą jak ogon psem, mówią: sprawdzam, trzeba te sprawy uporządkować. Do czasu, kiedy no, przyjdzie następna eskalacja, do czasu, kiedy przyjdzie następny światowy porządek, już w tym momencie negocjowany między, ja to zawsze podkreślałem, żydowską Ameryką a chińską Azją. Tylko że aby to nastąpiło, no to właśnie trzeba pozałatwiać swoje sprawy wcześniej. Dlatego toczą się te wszystkie wojny, z którymi mamy do czynienia. Tyle na dziś, mówi Andrzej Kumor.